Protestowaliśmy głodowo, dlatego że przez 14 miesięcy nikt, czy to ze strony miasta, czy ze strony województwa, czy ze strony rządu, nikt nigdy nas nie wysłuchał. Było jedno spotkanie z prezydentem Opola, na które domagaliśmy się, to my go zaprosiliśmy i on łaskawie pozwolił sobie przyjść, będąc kompletnie nieprzygotowanym. Ale to pomińmy. Przez te 2 tygodnie myśleliśmy, że ta głodówka będzie trwała troszeczkę krócej. Potrzebowaliśmy 17 dni, 6 wizyt karetki do tego, aby ministerstwo zdecydowało się z nami spotkać. Oczekujemy po pierwsze tego, że to spotkanie nie zostanie odfajkowane, to znaczy to nie będzie spotkanie zorganizowane tylko po to, żeby uspokoić protestujących i powiedzieć do widzenia. A po drugie oczekujemy otwartości. Uważamy także, mamy ku temu bardzo wiele przesłanek, że kiedy premierka Szydło podejmowała decyzję 19 lipca, to znaczy kiedy podpisała rozporządzenie zmieniające granice w ponad 20 punktach, w tym w punkcie dotyczącym gminy Dobrzeń Wielki, nie była w pełni poinformowana o konsekwencjach tego procesu. Od początku mózgiem tej operacji był wiceminister sprawiedliwości i poseł Opolszczyzny Patryk Jaki. Trzeba było się przebić przez bardzo gruby mur pana posła Jakiego i nazwijmy to po imieniu kolesi pana Patryka Jakiego. Ten mur się udało przebić w bardzo desperacki, w bardzo trudny sposób, ale jesteśmy. Oczekujemy od ministra Błaszczaka wysłuchania naszych racji. Sądzimy, że część z rzeczy, które mamy dziś do powiedzenia, on po prostu nie wie.
Mariusz Błaszczak, minister spraw wewnętrznych i administracji, spotkał się z przedstawicielami mieszkańców gminy Dobrzeń Wielki, którzy sprzeciwiają się przyłączeniu części gminy do miasta Opola. Podczas rozmów ustalono, powołana zostanie grupa mediacyjna. W jej skład wejdą przedstawiciele protestujących, prezydent Opola oraz przedstawiciel rządu w terenie. Ustalono też, że do procesu mediacyjnego mogą zostać włączeni specjaliści. Mediującym będzie towarzyszył biskup opolski. Celem mediacji jest doprowadzenie do kompromisowego rozwiązania. Szefowi MSWiA zależy na rozwiązaniu problemu dla dobra mieszkańców regionu i rozwoju Opolszczyzny.